Proszę Państwa, przystępujemy do porządku obrad.
Moja mama na kolanach lubi
Jako
Nie zabrzmiało to dobrze.
punkt 6a
Starą mamę nosi. Nie moja, nie, Żalka.
wprowadzony do porządku obrad podjęcie uchwały w sprawie karty LGBT i wychowania seksualnego w duchu ideologii gender. Bardzo
Antybiotyk dobry, żona trafiła.
proszę pana starostę Romana Czepego. Czepę, przepraszam, odmienia się non stop.
Nie odmienia się.
Całe szczęście. O przedstawienie tematu. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. W związku z uprzejmością pana przewodniczącego, moje nazwisko się odmienia, odpowiadam, nazwiska w języku polskim się odmienia.
Nie słychać, nie słychać.
Z wyjątkami, ale nie będę ich wymieniał.
Córka pana Bupati.
Chyba mikrofon nie działa.
Nie wiem, czy słychać.
Słychać, słychać.
Może ja po prostu nie trafiam w ten mikrofon. Proszę państwa, to nie są żarty. Chcę już poważnie. Grupa radnych. Podpisało nas tutaj 19 radnych. Wszystkim bardzo dziękuję za każdy podpis. Proponuję podjęcie uchwały Rady Powiatu Białostockiego w sprawie karty LGBT i wychowania seksualnego w duchu ideologii gender. Znacie Państwo projekt uchwały, pomija podstawę prawną. Chodzi o załącznik, w którym jest stanowisko właśnie grupy radnych. Jest to stanowisko Rady Powiatu Białostockiego w sprawie karty LGBT i wychowania seksualnego w duchu ideologii gender. Przeczytam. Rada Powiatu Białostockiego zdecydowanie sprzeciwia się tzw. karcie LGBT+. Bardzo przepraszam, jestem przeziębiony, mój głos tak może sztucznie brzmi, ale to nie moja wina. Rada Powiatu Białostockiego zdecydowanie sprzeciwia się tzw. karcie LGBT+ oraz programu wychowania seksualnego w duchu ideologii gender. Wspieramy tym samym apel wyrażony w stanowisku Konferencji Episkopatu Polski z dnia 14 marca 2019 roku o wycofanie budzących wątpliwości etyczne i prawne rozwiązań zawartych w tzw. karcie LGBT. W pełni opowiadamy się za tolerancją i przeciwdziałaniem dyskryminacji. Jednak podkreślamy, że dotyczy to wszystkich obywateli i grup społecznych. Tolerancji i poszanowania wymagają także chrześcijańskie wartości i postawy. W imię wolności religijnej oraz wolności słowa należy także szanować prawo do głoszenia poglądów chrześcijańskich oraz praktykowania obyczajów opartych na chrześcijańskim systemie moralnym.
Należy szanować głos rodziców w sprawie wychowania ich dzieci, niestety głos całkowicie pomijany. Tolerancja nie może oznaczać propagowania, zwłaszcza poprzez nauczanie i wychowanie, określonych postaw, które społecznie nie są akceptowane i które godzą w sumienie innych ludzi, w tym osób wierzących. Tolerancja oraz wolność religijna to także prawo do wolności od nauczania postaw, jakie się uznaje za niedopuszczalne w swym systemie wartości. Poprzez system edukacji seksualnej nie można narzucać postaw sprzecznych z wartościami wspólnot religijnych. Szkoła publiczna powinna być od tego wolna. Obywatele w swoim życiu kierujący się chrześcijańskim systemem wartości mają prawo chronić swoje dzieci przed demoralizacją, a ochronę taką zapewnić im powinno państwo zgodnie z Konstytucją RP. Mamy prawo tak realizować dobro naszych dzieci, jak głosi to nasza religia i oparta na niej nasza chrześcijańska moralność. W związku z tym, że w ostatnim czasie niektóre z samorządów wyszły z inicjatywą promocji środowisk LGBT oraz tzw. karty LGBT, czują się w obowiązku zabrać publicznie głos, czego wyrazem jest niniejsze stanowisko. Wyrażamy swoją opinię tym bardziej, że widzimy, iż głosy przeciwne karcie są albo przemilczane, albo dyskryminowane, co nie ma nic wspólnego z tolerancją ani troską o jakość publicznej debaty. Wyrażając sprzeciw wobec karty LGBT, która pod pretekstem edukacji antydyskryminacyjnej i seksualnej chce uczynić szkołę miejscem nauczania w zupełnie oderwaniu od moralnych postaw i poglądów rodziców oraz mając na uwadze, że zgodnie z Konstytucją RP każdy ma prawo żądać od organów władzy publicznej ochrony dziecka przed demoralizacją, artykuł 72 ust. 1, oczekujemy od władzy państwowej, aby w polskim systemie edukacji zostały odrzucone budzące wątpliwości etyczne i prawne rozwiązania zawarte w tzw. karcie LGBT. Wyrażając dezaprobatę dla idei i praktyk, które godzą w godność człowieka i przyczyniają się do deprawacji dzieci, za całkowicie niedopuszczalne uznajemy wydatkowanie na te projekty i programy propagujące kartę LGBT oraz wychowanie seksualne oparte na jej ideologii gender pieniędzy publicznych oraz angażowanie w tym celu instytucji publicznych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszyscy radni otrzymali Drogą elektroniczną tą uchwałę. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Bardzo proszę, pan Kozłowski Michał.
Po prostu chciałem wyrazić w imieniu tego klubu dezaprobatę dla pewnego faktu wprowadzania takiego tematu. Jest to nie tyle może upolitycznianie czy ideologizacja pracy Rady, ale takie troszeczkę bardziej upartyjnianie. Ja tylko chciałbym zacytować jeszcze raz ten ostatni cytat, fragment z tego. Wyrażając dezaprobatę dla idei i praktyk, które godzą w godność człowieka, przyczyniają się do deprawacji dzieci, za całkowite niedopuszczalne uznajemy wydatkowanie na te projekty i programy propagujące kartę LGBT oraz wychowanie seksualne oparte na ideologii gender, pieniędzy publicznych oraz angażowanie w tym celu instytucji publicznych. Nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby ktoś tutaj wcześniej zgłosił projekt poparcia karty LGBT i za funkcjonowania tego systemu. Tu nie ma takiego tematu. Jest to po prostu wrzucanie po prostu ideologizowanego tematu, bo takie rzeczy tutaj nie zaistniały w ogóle. Ostatni cytat mówi o tym, że te stanowisko jest jak najbardziej zasadne do dyskusji w momencie, kiedy się pojawia po prostu propozycja czy coś takiego. A jest to takie działanie na zapas. Po drugie, jesteśmy mimo wszystko organem prowadzącym, jeżeli moglibyśmy o tym w ogóle, organem prowadzącym dla szkół średnich. O ile próbowałem przejrzeć kartę LGBT, generalnie kontrowersje, które tam się pojawiają, dotyczą wychowania tego wczesnoszkolnego oraz szkoły podstawowej, której w ogóle nie mamy w naszych kompetencjach jak gdyby do prowadzenia. Więc widzę, że jest to po prostu w ogóle niepotrzebny temat, dlatego my jako klub w ogóle w głosowaniu nie będziemy brali. Jest to Państwa pomysł i Państwo sobie zajmiecie to stanowisko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanujemy Państwa decyzję. Bardzo proszę jeszcze pan Roman Szyper.
Czy inny głos?
Czy są inne głosy w tym temacie? Bardzo proszę Pani Ani Grycuk.
Szanowni Państwo, <clears throat> nie wiem, co Rada Powiatu Białostockiego ma do dokumentu, który podpisał prezydent Warszawy. Bo karta LGBT została opracowana i uzgodniona w Warszawie przy współpracy różnych tam stowarzyszeń właśnie związanych z tym środowiskiem LGBT i władz, również przedstawiciel pana Rafała Trzaskowskiego jako kandydata na prezydenta Warszawy. I była zobowiązaniem tego kandydata jeszcze z okresów poprzedzających wybory. Natomiast co my mamy do tego? To po pierwsze. Po drugie, uważam, że tematyka zawarta w tej karcie nie jest aż tak kontrowersyjna, żeby aż Rada Powiatu Białostockiego musiała podejmować uchwałę w tej sprawie. Dlatego, że tam jest mowa o tolerancji, jest mowa o różnych działaniach, które ma zamiar podjąć prezydent Warszawy w momencie, kiedy zostanie tym prezydentem, jak chociażby hostel dla osób z tego środowiska, czy działalność na przykład oprócz hostelu ten dokument wprowadza Centrum Społeczno-Kulturalne wspierające i animujące życie warszawskiej społeczności LGBT.
Tolerancja ma moje prawa. Ale no mówię, to moje prawa.
Oprócz tego jest mowa o ludziach, którzy będą kontaktowali się z nauczycielami i wspierali jak gdyby ich działania właśnie protolerancyjne, zmierzające do tego, żeby wyeliminować ze szkoły przemoc i złe zachowania dzieci. Nie ma co udawać, że przemocy w szkołach nie ma, bo taka jest prawda, że różne tematy zewnętrzne, które się wrzuca do szkoły, wywołują w dzieciach agresję i naprawdę zachowania wrogie i nietolerancyjne. Ja tam nie widzę nic złego. Poza tym nasze państwo i system edukacji jest tak skonstruowany, że tematyka wychowania do życia w rodzinie jest wprowadzana w szkole dopiero w klasie czwartej. I nikt tego tematu nie wrzuci wcześniej niż w klasie czwartej. A to po pierwsze, a poza tym podstawa programowa dla tego przedmiotu nie przewiduje takich treści jak te, o których tu jest mowa. Także ja dziwię się temu całemu zaniepokojeniu tą sytuacją i uważam, że temat jest sztucznie pompowany, sztucznie nagłaśniany przez nasze media i tak jak kolega powiedział, polityków również, i w ogóle nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan Henryk Suchocki.
Dziękuję, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie i Panowie Radni. Zabierając głos, właśnie chciałbym się odnieść do wystąpienia koleżanki dyrektor i kolegi. Jesteśmy wszyscy nauczycielami w tym gronie. I oczywiście jak najbardziej przychylam się do tego, że to stanowisko jest uprzedzeniem. Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, dawno minęły czasy, kiedy w naszym kraju gdzie indziej od momentu wykreowania, powstania, zajścia jakiegoś zjawiska, gdzieś w centrum i do peryferii mijały lata czy nawet dziesiątki lat. Dzisiaj żyjemy w społeczeństwie niesamowitego, niesamowitego, szybkiego obiegu informacji oraz przejmowania, adoptowania na grunt lokalny różnych zadań.
To stanowisko, o którym mowa, przyjęła już nie tylko grupa rządząca Warszawą, bo chyba nie Rada, z tego co mi wiadomo, ale to jest zapewne kwestia czasu. To zjawisko zachodzi także w większych miastach, takich jak Poznań, Wrocław, Kraków, szereg innych, szereg metropolii polskich. Jest moim zdaniem tylko kwestią niedługiego czasu, kiedy zadzieje się to, używając tego modnego słowa, którego nie lubię, zapewne w Białymstoku, ponieważ pan prezydent Truskolaski jest prezesem Związku Metropolii Polskich, a to jest tuż. Po co to robimy? Po to, żeby nie tak jak jeszcze Jan Kochanowski napisał, Polak był przed szkodą i po szkodzie głupi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze głosy w dyskusji? Bardzo proszę, pani Bożena Nienartowska.
Szanowni Państwo, ja uważam, że mamy prawo wyrazić swoją dezaprobatę. Nie jesteśmy jakimś zaściankiem. Reprezentujemy 15 gmin. Myślę, że tych mieszkańców jest bardzo wielu w naszym powiecie, którzy myślą tak samo jak my. I tutaj też do swego przedmówcy nawiązuję, za późno będzie ogłaszać czy coś robić, jeżeli to zostanie to już autentycznie wprowadzone jako obowiązkowy czy przedmiot, czy jakieś zadanie do szkół. Ja uważam, że nie tylko mniejszości seksualne mają jakieś prawo, większość seksualna też ma takie prawo i nie łączyłabym tego tak bardzo z religią. Owszem, wychowanie chrześcijańskie, chrześcijaństwo jak najbardziej widzi rodzinę i ten sposób życia, wychowania i rozwijania się narodów. Natomiast ja bym jeszcze zwróciła uwagę, że to jest zgodne z naturą. Po prostu to jest naturalne, tak? Natura się rozwija poprzez rodzinę w ten sposób, a nie inny i wszelkie wynaturzenia uważam, że nie powinniśmy propagować i trzeba dmuchać na zimne, mówić zawczasu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chce się wypowiedzieć? Bardzo proszę, panie Mariuszu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, też chciałbym kilka słów dodać. Wczoraj bardzo uważnie przeczytałem przygotowane stanowisko, przeanalizowałem sobie treści. Tutaj do pani koleżanki radnej, do pani Anny Gryzuk. Ja w naszym ustroju w tej chwili programy realizowane zatwierdzane przez Ministerstwo Edukacji. Jestem dyrektorem szkoły podstawowej i myśląc właśnie, dlaczego WDŻ zaczyna się w klasie czwartej. Myślę, że jest to odpowiedni wiek i tak uznał ministerstwo. Jeżeli ministerstwo uzna, że należy to robić wcześniej, po długich konsultacjach, zapytania specjalistów, to będziemy to wprowadzać. Nie wprowadzajmy tego typu kart, bo uważam, że może przynieść to więcej szkody niż pożytku i dyskusja w tej chwili, czy zasadne, czy nie. Mamy stanowisko, jeżeli ktoś się zgadza, zagłosujmy. I na tym sprawa będzie zakończona, natomiast jest to bardzo ważny aspekt. Co do treści nauczania. Mamy wychowanie do życia rodziny, też inne treści, które wprowadzamy do szkolnych programów wychowawczych, programu profilaktycznego. Te treści zatwierdza Rada, są zgodne z podstawą programową i myślę, że w tej chwili w naszej edukacji powinno to wystarczyć. Także mój głos w tej sprawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani Ania Grycuk.
Szanowni Państwo, koledzy radni, Szanowni Państwo, ja oczywiście wiem o tym, że od czwartej klasy, zresztą o tym mówiłam, jest WDŻWR w szkole i nie podejrzewam pani minister Zalewskiej o to, że wprowadzi to wcześniej. Dlatego uważam, że nasza postawa to jest taka postawa walczących z wiatrakami, których jeszcze w ogóle nie ma na horyzoncie. Po co zabierać głos?
Budują wiatraki w Podlaskim.
Proszę?
W Podlaskim budują wiatraki.
Ale niedługo przestaną w całym kraju.
Ale przecież nie będzie <laughs> wiatraków. Oczywiście macie Państwo prawo to uchwalić, tylko ja nie bardzo rozumiem po co. Bo skoro władze rządowe nie podejmą takich decyzji jak wprowadzenie karty LGBT do szkół, to po co nasze stanowisko? Ja zadaję pytanie, w jakim to jest celu? Tylko po to, żeby być...
Jako głos w sprawie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan Bogdan.
Przepraszam Pani Aniu, ale Państwo zajęli stanowisko jako klub, tak? Że nie bierzecie udziału w głosowaniu. Dlaczego nam odmawiacie prawa wzięcia udziału w głosowaniu? To powinien unikać dyskusji.
Właśnie mówię, niepotrzebne.
Dziękuję, nie będę odzywać się.
Nie, ale proszę się nie obrażać. Ja zapraszałem do dyskusji nie po to, żeby ktoś tam się uzewnętrzniał, tylko każdy ma prawo się wypowiedzieć i dobrze. Chyba jesteśmy na tyle tolerancyjni, właśnie jesteśmy tolerancyjni.
No właśnie, to jest tolerancja, tak? Na tym polega.
No Pani Aniu, wszyscy mają prawo się wypowiedzieć. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Czy ktoś jeszcze? Bardzo proszę, pan Roman Czepe.
Bardzo dziękuję za te głosy w dyskusji. Bardzo dziękuję. To jest dyskusja jednak w tym punkcie. Wydaje mi się, że tutaj dwie uwagi takie pojawiły się. Jedna to pani Ani Grycuk, właściwie to dlaczego zabieramy głos publicznie w takiej sprawie, ale to jest na to odpowiedź właśnie w tym stanowisku. W związku z tym, że niektóre samorządy, i to Warszawy to jest przecież miasto na osobnych prawach, to jest powiat grodzki, ale nie tylko, zabiera głos, nie tylko, ustanawia, przyjmuje, wprowadza, inne, jak to zostało powiedziane, my także zabieramy głos publiczny. Tylko tak się dzieje rzeczywiście, że te nasze głosy, głosy środowisk chrześcijańskich są jakoś marginalizowane. Jeśli chodzi... Nie, który mikrofon zbiera, więc wyłączę. Jeśli chodzi o dlaczego zabieramy też głos, ano dlatego, że ten głos osób przeciwnych karcie jest rzeczywiście nienagłaśniany zupełnie, on jest ignorowany. W związku z czym no, musimy podejmować takie stanowiska i też zabierać głos w debacie. Robimy to. Pamiętam, kiedy przygotowaliśmy stanowisko, może też dobrze się tak dzieje, tu siedzą koledzy w sprawie ideologii gender. Było to chyba drugie stanowisko w kraju, w Łapach i wówczas Jatka to była po prostu. TVN to tutaj nocowali, jak to mówi, dniowali, nocowali, jakoś tak się fajnie u nas mówi, prawda, koczowali w każdym razie, szukali ludzi o dziwnym wyglądzie, prawda, żeby nagrać ich, prawda, wypowiedzi i tak dalej. Nie zajmowali się tym, że zakłady padły i tak dalej. My mówimy, przecież my bronimy, możemy pokazać, co zrobiliśmy w sprawie obrony zakładu, cukrowni i tak dalej, ale to wy rządzicie, to wasze grupy rządzą. My te grupy prosimy o wsparcie, nie ideologia gender, bo zabraliśmy głos. Innym wolno było ten głos zabierać. A jak się zabiera ten głos? To wrzucił kolega przed chwilą, LGBT po prostu w wyszukiwarce i co? Marsze gejowskie, różne inne, prawda, i tak dalej. LGBT, niewinne, tak? Przygotowanie do szlachetnej miłości inaczej, tak? W czterech ścianach? Nie, przygotowanie do jakiejś wyuzdania, demoralizacji, narzucenie tej demoralizacji. Rozumiem, że dzieje się to w czterech ścianach. Dalej, dzisiaj mówimy, tak niedawno świętowaliśmy, my katolicy, chrześcijanie świętowaliśmy Wielkanoc.
Mówili, że głosujmy i byłby zamknięty temat.
I co? W jednym z grobów pańskich homoseksualiści musieli zrobić manifestację, wkładali emblematy homoseksualne w parafii, naszej katolickiej parafii, prawda, i tak dalej. Tak wygląda ta debata z drugiej strony. My nie możemy niczego powiedzieć. Więc mówimy to bardzo spokojnie, łagodnie, mówimy o prawie rodziców do tego, w jakim duchu, w jakiej wartości wychowuje się dzieci i mówimy o prawie chrześcijan. I powiem jasno jeszcze raz, bo mamy środowisko bardzo pięknie tutaj podzielone w sensie różnorodności. Mamy tu i katolików, i prawosławnych. Nie znam prawosławnego księdza, który by się pod tym nie podpisał, który nie powiedziałby tak, zgadzam się z tym, to jest niebezpieczeństwo, nie zgadzam się na LGBT, nie zgadzam się na ideologię gender. Jeśli chodzi o przemoc, tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, także w stosunku do osób homoseksualnych. Ale proszę mi wierzyć, proszę mi wierzyć. To samo wobec tego, że ktoś się przeżegnał przy posiłku w szkole, w niektórych już miastach dużych, to już jest dzisiaj problem. To już jest problem. Problemem są już postawy. To, że ma dziewczyna krzyżyk. W niektórych już miastach Polski dochodzi do takiej sytuacji, że już jest z tego powodu dyskryminowany. Więc przemoc jest z różnych powodów. Walczmy z przemocą. Ona nie może jej podlegać ani osoba homoseksualna, ani osoba godnie wyrażająca postawę chrześcijańską, religijną, prawda, i tak dalej. To jest jasne, zgadzamy się z tym. Mamy tutaj wiele do zrobienia, do końca świata będziemy to odrabiać, ale nie w tym duchu, żeby nam narzucać postawy, systemy demoralizujące. Ani w ramach WDŻR, prawda, czyli wychowania do życia w rodzinie, bo to wychowanie do życia w rodzinie ma na tym polegać, że najmniej do powiedzenia ma mieć rodzina.
Mówimy, że nie. Trzeba słuchać rodziny, trzeba słuchać głosów tych, do których jest to adresowane, prawda? Bo na przykład to są chrześcijanie, mają swój system wartości, prawda, i tak dalej.
Ja przepraszam, pani Winogrodzka, będzie pani miała zaraz czas i będzie, nie ograniczę pani czasu.
Więc myślę, że przepraszam, już zgadzam. Ja już kończę.
Naprawdę, bardzo proszę.
Ale jeszcze i drugi głos to z kolei głos pana radnego Michała Kozłowskiego, że właściwie jeszcze nie ma takiego tematu, że mówimy na zapas.
Dobrze.
Właściwie w jakimś sensie przyzna pan rację, że trzeba takie stanowisko podejmować, bo jeżeli coś na zapas, to nikt nie wie, jak trzeba się śpieszyć. No, my śpieszymy się rzeczywiście, podejmujemy je teraz. Ale co mamy zrobić to po fakcie, kiedy już będzie to tego już tak dużo, jeżeli ta fala się rozejdzie i dyskusja to będzie wyglądała już absolutnie jednostronnie i głos chrześcijan będzie zduszony, stłamszony, ośmieszony, bo do tego to się sprowadza w wielu stacjach. Więc uważamy, że stanowisko jest bardzo godne, jest bardzo wyważone. Mówi o tolerancji także w stosunku do naszych poglądów i postaw chrześcijańskich. Mówi o tym, że absolutnie jesteśmy przeciw jakiejkolwiek dyskryminacji, ale także żądamy, żeby nie dyskryminowano naszych postaw. Uważam, że wszyscy, nawet niewierzący, mogliby się pod tym podpisać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ojej.
Bardzo proszę pani Winogrodzka, może najpierw.
Ad vocem na zamknięcie. Mam tylko apel do Państwa.
Ja przepraszam, panie Michale.
Tak, ja prosiłem o głos.
Nie, poprosił.
Tak, ale wcześniej prosiła pani Winogrodzka, więc tutaj nie chciałbym.
Ja przekazuję głos.
A dobrze, dziękuję bardzo.
Dobrze. Proszę Państwa, ja do Państwa mam tylko jedną gorącą prośbę, żebyśmy nie pomylili Rady Parafialnej z Radą Powiatu. To jest gorąca uwaga, żebyśmy po prostu nie wchodzili za głęboko w sprawy, dla których nie jesteśmy kompetentni. Dziękuję bardzo. I wydałem wniosek faktycznie o zamknięcie dyskusji, ona do niczego nie prowadzi.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że jednak prowadzi, ponieważ jest ta dyskusja, a poza tym, proszę Państwa, my nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości. Nie możemy uznać, że a na świecie może wojna, byle polska wieś zaciszna i tak dalej.
Spokojnie.
To nie tak. Musimy znaleźć się w tej rzeczywistości i tak jak mówił radny Henryk Suchocki, w tej chwili, przy tym tempie życia może to nastąpić bardzo szybko. Chcemy się po prostu wypowiedzieć na ten temat. Ale jeszcze tutaj pan wicestarosta, bardzo proszę.
Ojej,
Bardzo krótko bo to rzeczywiście nie mam zamiaru mylić, nie mylimy Rady Powiatowej, ale głos ad votum jest uprawniony w statucie.
Głos zamknięcie dyskusji. No ja cię przekażę.
Więc za chwileczkę. Nie mylimy Rady Powiatowej. Sam pracowałem nad tym statutem.
Nie mylimy głosu, nie mylimy dyskusji, nie mylimy, przepraszam, Rady Powiatu z Radą Parafialną, no bo Rada Parafialna rozumiem, że coś narzuca księdzu proboszczowi, prawda? Natomiast my nie mamy takiego zamiaru. Natomiast odwrotnie, my czasem wsłuchujemy się w głos Rady Parafialnej. My nie pogardzamy żadną radą parafialną, czy to jest prawosławna, czy katolicka, czy ewangelicka, prawda, inna. Wsłuchujemy się, bo to jest głos nie tylko naszych wyborców, to jest głos naszych obywateli. Chcemy, żeby szanowane były ich wartości i podstawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze chce się ktoś wypowiedzieć?
Nie, już wniosek o zamknięcie.
Zamykam dyskusję. Wobec tego chciałbym tylko jeszcze prosić o ustalenie, jeżeli... Aha, dobrze, najpierw może głosujmy.
Do protokołu.
Zapraszam do głosowania.
Coś się popsuło.
6A.
Moment, moment, bo to się nie... O, jest.
Janek, mądrze.
A się wstrzymał. No, głosowałem. To nie jest...
No dobra.
Nie wiem, o co chodzi. Zaznaczone było.
Dobrze. Zamykam głosowanie. Bardzo proszę o wyniki. Dziękuję bardzo. Przy 18 głosach za,
Zrób zdjęcie.
7 braku głosów Rada Powiatu Białostockiego podjęła uchwałę w sprawie karty LGBT i wychowania seksualnego w duchu ideologii genderowej. I teraz chcę tylko ustalić, do kogo wysyłamy tą uchwałę.
Do wojewody.
Do prezydenta Trzaskowskiego.
Zapraszam do przekazania tego żartu, to może my się też pośmiejemy.
Nikt nie słyszał.
No nie słyszeliśmy.
Wydaje mi się, że do prezydenta Trzaskowskiego.
Na pewno tak. Warto, myślę, że to jest prawo pana przewodniczącego, do kogo wyślę.
I widzi pani mówi o tolerancji.
Ja po prostu się
I prawo pana starosty, do kogo wyślę.
Ale
dopytuję, jeżeli Państwo mają życzenie, żeby wysłać do pana prezydenta Trzaskowskiego, to również wyślemy.
tolerancja tak? To jest złośliwość ewidentna.
Z całą pewnością niech pani będzie pewna.
Naturalnie, że tak. Okej.
My szanujemy, że państwo nie głosowali.
Dziękuję bardzo.
Zamykam.
Zamykamy temat. Przechodzimy do punktu następnego, to jest punkt 7.